Dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Karolina Piekara i jestem właścicielką agencji ślubnej Bride Side Wedding Planner. Skoro tu jesteś, domyślam się, że w najbliższym czasie będziesz organizować swoje wesele. Być może nie wiesz, od czego zacząć, albo przeraża Cię papierologia, zastanawiasz się, co powinno znaleźć się w umowach z podwykonawcami. Nie masz pojęcia, jak rozplanować budżet weselny, aby później uniknąć niespodzianek. No i przede wszystkim chciałabyś być, chciałbyś być gościem na własnym weselu, cieszyć się każdą jego minutą bez stresu. Dołącz do mnie, jeśli czujesz, że chociaż jedno z tych zagadnień Cię przerasta. Pomogę Ci sprawić, że Twoje wymarzone wesele stanie się rzeczywistością. Webinar będzie składał się z trzech paneli. Każdy z paneli przewidziany jest na około godzinę. Po każdym z nich będzie także szansa na zadawanie pytań. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie nurtujące Was kwestie. Po zakończonym webinarze otrzymasz dostęp do nagrania na sześć miesięcy, jak również ze strony będzie do pobrania harmonogram przygotowań weselnych oraz scenariusz dnia ślubu, na którym pracuję. Webinar skierowany jest do par młodych, które w najbliższym czasie chcą zorganizować swoje wesele, nie wiedzą, jak się do tego zabrać, od czego zacząć. Jednak uważam, że jest to także materiał wartościowy dla osób, które myślą o rozpoczęciu kariery w zawodzie wedding plannera i chciałyby nieco podpatrzeć, jak pracuję. Serdecznie zapraszam, będzie mi ogromnie miło pomóc Ci w organizacji Twojego wymarzonego dnia ślubu.